Cześć, z tej strony Agata i Filip, a to jest film instruktażowy zastosowania kontrucisków podczas porodu w ramach projektu Dziko Rodzimy Ekstatyczny Poród.
Podczas zaawansowanego porodu, kiedy dziecko jest już bardzo nisko w kanale rodnym, kobieta może odczuwać rozpieranie w obrębie kości miednicy.
Dobrze zastosowane kontruciski mogą w znacznym stopniu niwelować to odczucie.
Muszą być wykonywane naprawdę mocno, dlatego jest to idealne zadanie dla Ciebie jako partnera.
Kontruciski warto przećwiczyć kilka razy przed porodem, aby móc później swobodnie sięgnąć po tę technikę bez zastanawiania się, jak to było.
Zapraszamy Was do przećwiczenia kontrucisków już teraz razem z nami. Przygotujcie matę do ćwiczeń, krzesło oraz koc.
Kontrucisk wykonujemy w czasie pojawienia się fali porodowej i intensyfikujemy go w momencie jej szczytu. Również Ty odpoczywaj między falami. Wykonywanie kontrucisków jest wysiłkiem, a Twoja partnerka może Cię prosić o to nawet przez kilka godzin.
Nie da się przewidzieć dokładnie, w którym miejscu Twoja partnerka będzie potrzebowała tego ucisku, dlatego warto ustalić już teraz jakąś formę komunikacji, która nie będzie stymulowała kory nowej Twojej partnerki. Proponuję, aby kobieta łapała dłoń partnera, kiedy czuje, że potrzebuje ucisku w innym miejscu. Wówczas Ty możesz uwolnić ucisk i pozwolić się przekierować swojej partnerce w to miejsce, którego potrzebuje. Proponuję dwie metody informowania o tym, czy chcesz, aby ucisk był mocniejszy albo już wystarczy. Pierwsza metoda: w trakcie intensyfikowania ucisku możesz mówić do partnera aha, aha, aha. A kiedy poczujesz, że ucisk jest wystarczający, powiedz o. Druga metoda jest zupełnie pozawerbalna. Możesz po prostu jedną ręką pokazywać, że chcesz mocniej, mocniej, a kiedy ucisk jest wystarczający, pokaż wyraźnie stop. Możesz również nie mówić nic i po prostu powiedzieć już, stop albo wystarczy, kiedy poczujesz, że ucisk jest wystarczający. Pierwszą pozycją, w której możecie wykonać kontruciski, jest pozycja na czworaka. Możesz również w tej pozycji oprzeć się na przykład o łóżko i dla większego komfortu radzimy Wam wsunąć zwinięty koc pod kolana.
Uklęknij za Twoją partnerką i oprzyj dłonie po zewnętrznej stronie bioder palcami skierowanymi w dół. Pochyl się lekko i ściśnij dłonie w kierunku do siebie. Stopniowo zwróć palce do góry, cały czas ściskając.
Przy drugim rodzaju kontrucisku spleć dłonie w ten sposób i oprzyj je na kości krzyżowej. Lepiej będzie wstać, ponieważ będziemy teraz naciskać w dół. Zablokuj łokcie tak, żebyś mógł oprzeć na rękach swój ciężar i stopniowo naciskaj do momentu, aż partnerka powie, że wystarczy. Trzeci rodzaj kontrucisku, podobny do poprzedniego, ale teraz zamiast splatać dłonie będziemy mieli otwarte, a kość krzyżowa będzie między naszymi dłońmi. Również zalecam robić to w pozycji stojącej. Dłonie obejmują miednicę. Kość krzyżowa znajduje się pomiędzy nadgarstkami.
Może się zdarzyć, że Twojej partnerce będzie wygodniej w pozycji takiej, gdzie skieruje swoje pośladki niżej w stronę pięt. Pamiętaj, żeby wówczas zmienić kierunek nacisku.
W takiej pozycji będziemy naciskać w kierunku kolan.
Kolejną metodą kontrucisku jest ucisk w pozycji siedzącej. Pamiętaj, aby oprzeć krzesło o ścianę i wsunąć za miednicę zwinięty koc. Staraj się siedzieć prosto i wygodnie oprzeć swoje plecy.
Oprzyj podstawę dłoni pod rzepką partnerki na obu kolanach. Ręce powinny być równolegle do podłogi i naciśnij w kierunku miednicy, oddając ciężar swojego ciała na zablokowanych łokciach.
Tutaj również możesz zastosować metodę pozawerbalną, pokazując ręką, że chcesz mocniej i wskazując stop, gdy wystarczy. Może się również zdarzyć, że Twoja kobieta będzie chciała lub będzie musiała być w pozycji leżącej podczas przechodzenia przez falę i w tej pozycji również można zastosować metodę kontrucisku.
Uklęknij za swoją partnerką. Jedną rękę oprzyj na kości krzyżowej, drugą, podobnie jak w poprzednim przykładzie, pod rzepką, podstawą dłoni i ściśnij dłonie w kierunku do siebie.
Tutaj również możesz zastosować metodę komunikacji, mówiąc aha, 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 kiedy chcesz więcej i o, kiedy poczujesz, że jest to wystarczający ucisk.
Możesz również dłoń oprzeć, tak jak w drugim przykładzie, obok kości krzyżowej, czyli w tym wypadku lekko nad nią. Możesz też spróbować innych chwytów, na przykład w ten sposób, gdzie łokieć ustawiamy do góry. Podobnie w drugiej ręce również możesz przekręcić, jeśli tak Ci będzie wygodniej. I spróbuj teraz ścisnąć ręce do siebie. W ostatnim kontrucisku splatamy dłonie, tak jak w pierwszym przykładzie, i opieramy na miednicy, ściskając ją pionowo w dół. Możemy to robić na klęczkach albo stojąc. I ponownie sprawdź ze swoją partnerką, w którym miejscu kontrucisk działa dla niej najlepiej. Można to zrobić w ten sposób, że partnerka łapie Twoje dłonie i przesuwa, i przesuwa w konkretne miejsce.
Pamiętaj, że kontrucisk musisz wykonywać naprawdę mocno. Zazwyczaj mocniej niż Ci się to wydaje, aby był on efektywny, ponieważ musi on zrównoważyć siłę fali porodowej, która jest bardzo intensywna.
I naprawdę, panowie, sugeruję to przećwiczyć z waszymi partnerkami wcześniej w trakcie ciąży kilka razy, po to, abyście w trakcie porodu wiedzieli dokładnie, co robić.
W trakcie ciąży może to również okazać się przyjemną metodą na rozluźnienie napięcia w obszarze miednicy.
Do dzieła!
Do dzieła!